Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym projekcie Let's Play na moim kanale, czyli Dreamfall Chapters. Tak, jest to gra wyczekiwana przez wielu z Was, ale i też przeze mnie. Nareszcie w sumie możemy ponownie zajrzeć do świata najdłuższej podróży. Jest to niesamowite, jestem tak bardzo podekscytowana, ale jednocześnie lekko zestresowana, co zobaczę. I w końcu, kurczę, tak długo się naczekałam, żeby móc w tę grę zagrać, żeby móc ją odpalić, zobaczyć, jak dalej potoczyły się losy Zoe, czy być może April. Kurczę, i to jest takie niesamowite, że tyle czasu czekałam na to, żeby móc ją odpalić i <laughs> wow, aż mi brakuje po prostu tchów. Ale w końcu się udało, w końcu się wyczekałam. Także może przejdziemy sobie, albo zostawmy ten ekran, bo jest ładny. <laughs> Dobrze, więc Dreamfall Chapters to oczywiście gra przygodowa wydana w październiku 2014 roku i stworzona przez Red Thread Games razem z Ragnarem Tornquistem na czele, który stworzył całą historię, praktycznie pracował nad wszystkimi częściami, jakby to powiedzieć, najdłuższej podróży bardziej, bo od najdłuższej podróży się to zaczęło, potem był Dreamfall The Longest Journey i nareszcie Dreamfall Chapters. Także tak jak właśnie wspominałam, właśnie kontynuacją <laughs> zaczniemy może od początku chronologicznie. Najdłuższa podróż, która została wydana w 99 roku, czyli już bardzo, bardzo dawno temu, 1999, żeby nie było, że wybiegamy w przyszłość. Potem był oczywiście Dreamfall The Longest Journey z 2006 roku, czyli pomiędzy jedną a drugą grą było 7 lat różnicy. To jest niesamowicie długo jak na gry. Zresztą można by zobaczyć właśnie pomiędzy Skok jakościowy pomiędzy najdłuższą podróżą a samym Dreamfallem. No i teraz mamy właśnie kontynuację Dreamfall The Longest Journey, czyli Dreamfall Chapters, który właśnie powstał w 2014, czyli też już całkiem sporo czasu. No i droga do wydania tej części była naprawdę bardzo długa, kręta i najeżona kolcami, <laughs> można by powiedzieć, ale na szczęście się udało. Na szczęście się udało, w sumie dzięki wsparciu mnóstwa ludzi, ponieważ również wsparciu finansowym, ponieważ gra jakiś czas była na Kickstarterze bodajże, można było ją tam wspomagać twórców i w ten sposób przyspieszyć, że tak powiem, jej wydanie. Także to było niesamowite, ale się udało. Jedyne może, czego żałuję, to tego, że w sumie nie doczekała się wydania pudełkowego, przynajmniej póki co. Wydaje mi się, że po wydaniu wszystkich rozdziałów do tej gry taka wersja pudełkowa powstanie. A przynajmniej mam taką nadzieję, bo zamierzam ją <laughs> kupić. Więc musi powstać. No i szkoda mi, że nie ma polonizacji. Osobiście trudno mi sobie wyobrazić tę serię bez głosu Jarosława Boberka czy Edyty Olszówki. No ale nie mamy wyjścia, przynajmniej póki co, tak jak mówię. Wydaje mi się, że być może kiedy wyjdzie wersja, edycja pudełkowa, to być może jakimś cudem ten dubbing powstanie. Nie wiem, liczę na to bardzo, <laughs> bo naprawdę części poprzednie miały polski dubbing i bardzo, bardzo mi będzie go tu brakować, to jest pewne. <laughs> Ale z drugiej strony ogromnie się cieszę, że wśród fanów gry, jak i innych ludzi znalazły się osoby, które chciały stworzyć tłumaczenie do niej i udostępnić je za darmo. I tutaj wielkie, naprawdę ogromne podziękowania dla całej ekipy Graj po Polsku za tłumaczenie, za profesjonalizm i za przede wszystkim wielkie serca. Bo dla mnie coś takiego stworzyć jest no, niesamowite i naprawdę bardzo dziękuję, że możemy zagrać w Dreamfalla po polsku. <laughs> Przynajmniej jeśli chodzi o napisy. Tak jak mówię, no dubbing to nie jest, co prawda, ale napisy <laughs> są, więc można korzystać. <laughs> Okej, więc poprzedni Dreamfall w sumie Nie zakończył się zbyt pozytywnie i jestem bardzo ciekawa, jak się to dalej potoczy. Mamy tutaj coś takiego, co mnie zaskoczyło. Skrót wydarzeń z Dreamfalla. Nie wiedziałam, że coś takiego dodali. I jak to zobaczyłam, to się ucieszyłam bardzo, bo będziemy mogli sobie przypomnieć, co się działo w Dreamfallu. Aczkolwiek ja dobrze pamiętam, co się <laughs> działo, natomiast no, być może niektórzy z Was tego nie pamiętają albo w ogóle nic nie wiedzą na temat poprzednich części, więc myślę, że to jest bardzo dobre. Lubię takie rzeczy bardzo w grach, jeśli dodają, więc super. Więc zaraz sobie to odpalimy. No i jeszcze tylko powiem, że dodatkowo właśnie Dreamfall Chapters został podzielony na odcinki, tak zwane księgi, które wychodzą w różnym czasie. Obecnie przetłumaczona jest chyba tylko jedna, więc na niej się skupimy i jak będą kolejne tłumaczenia wychodziły, to będziemy, że tak powiem, dalej to ciągnąć, ten nasz let's play. No i będę oczywiście grała na ślepo po raz pierwszy razem z wami, to już chyba dość logiczne. Okej, więc odpalmy sobie ten skrót wydarzeń i zobaczmy, jak to będzie działało. Chociaż ja może zrobię jeszcze małe cięcie i zobaczę, czy wszystko dobrze się nagrywa. <laughs> Także zaraz wracam. Okej, mam nadzieję, że wszystko będzie działać, aczkolwiek boję się, że gra może trochę przycinać, no ale zobaczymy. Okej, odpalmy w takim razie skrót wydarzeń z Dreamfalla i przypomnijmy sobie.
Every story has a beginning and an end. This is how our story began. The year is 2219. In Casablanca, a young woman named Zoe Castillo is drawn into a conspiracy when her journalist ex-boyfriend Reza goes missing. Zoe tries to track him down and discovers that Reza is working on a story about a new entertainment device that enables lucid dreams. But this device also opens a backdoor into people's minds, allowing WatiCorp, the makers of the Dream Machine, to monitor thoughts and steal memories. When Zoe is forcibly connected to a dream machine, she finds herself in another world, Arcadia, the world of magic. Zoe arrives in the middle of an armed conflict between the Azadi, who have conquered the city of Mercuria, and the magical peoples who are being eradicated by the invaders. She soon learns of a connection between the Dream Machine and the Azadi. Someone is attempting to steal humanity's dreams in order to reshape reality.
When Zoe wakes from her vision, she tracks the Dream Machine conspiracy back to the WatiCorp headquarters and helps sabotage the project. But before Zoe can tell the world what is going on, she's poisoned by a woman claiming to be her long-deceased mother. Now, in a coma, Zoe travels to a strange and desolate place. Storytime. Here Zoe has the power to shape dreams and help those who are trapped in night terrors escape, but unable to escape herself. Meanwhile, in Arcadia, the world of magic, we follow the apostle Kian Nilvane as he journeys from the Azadi homelands to the occupied city of Mercuria on a sacred mission to assassinate the leader of the magical resistance. But as Kian learns more about the conflict between his people and the magicals, he begins to lose faith in his mission. He finally tracks down the leader of the rebels, a woman named April Ryan, but refuses to kill her. As punishment, Kian is imprisoned and sentenced to death, and April is brutally cut down. Zoe is in a coma. Kian is in prison. Their journeys have yet to intersect, but that moment draws closer. Behind the scenes, the Thief of Dreams is pulling threads and manipulating events. The Dream Machine has been released. Millions of people are addicted to lucid dreams. The Azadi have cemented their rule. Their plot to harvest dreams is moving ahead. Every story has a beginning. Every story has an end. This is the beginning of the end.
W każdym razie dowiedzieliśmy się oczywiście tam to, co działo się w Dreamfallu, ale dowiedzieliśmy się też to, co dzieje się teraz właściwie. Smuci mnie na razie fakt, że tak otwarcie powiedzieli, że April Ryan ginie, bo liczyłam na to, że może jednak nie zginęła i jakoś się uratowała. Zresztą kto wie, może się jeszcze to zmieni w jakiś sposób. Na razie musimy po prostu zobaczyć, jak to dalej będzie. Jestem bardzo ciekawa, co się stało właśnie z Zoe, bo ona utknęła w tym świecie narracji.
Z Kianem tak średnio, bo nigdy jakoś specjalnie tej postaci nie lubiłam, <laughs> przyznaję. No i całej reszcie jestem ciekawa, co się stało z Benrimem, bo ona też została chyba tam aresztowana za pomoc rebeliantom. No, było dużo takich postaci interesujących, także no i co z Krukiem, co z Białą Smoczycą, bardzo dużo różnych rzeczy. Dobra, więc zaczynamy nową grę, a ja zapraszam Was na Let's Play. Gra zapisuje podjęte przez Ciebie decyzje i przekazuje anonimowe dane innym graczom. Ok. Dobra, jestem połączona ze Steamem, to jest ok. Start. <laughs> Gra ma wbudowany system autozapisu. Ok. Jeśli widzisz ikonkę autozapisu, nie wyłączaj. Dobrze. <laughs> Zastanawiam się tylko, czy czasem nie zobaczymy tego samego filmu.
There are two worlds.
A nie.
Our world, the world of science, and Arcadia, the world of magic. Dreams connect these parallel worlds, but a dark force threatens the very fabric of dreams. Zoe Castillo holds the power to shape dreams and save us from the undreaming. But she is trapped in a place called the Story Time. Kian Alvane is destined to play an important role in the war to come, but he faces execution for treason against his own people. They are both about to be reborn. A new story is about to begin. Their paths will intersect, and at the end of their journey, they will face the Thief of Dreams.
Przepiękna muzyka. Aczkolwiek trochę mało mi pasuje może do najdłuższej podróży, ale...
Okej. To jakaś nowa postać. Tylko mi nie mówcie, że tam leży April Ryan. To jest najgłupsza śmierć, jaką jej zaserwowano, serio. Jeśli ona tam leży. I faktycznie nie żyje. Nie, no, come on. Jak mogliście? To takie nie fair. Najważniejsza postać tej gry. A to kto? Okej, co tu się dzieje?
Okej. Czy to był ten salon Lady Alvane z jedynki? Bardzo dziwne rzeczy się tu dzieją. <laughs> Naprawdę. Wolałabym, żeby April nie umierała, no. Wiesz, to trochę wygląda tak, jakby się miała odrodzić w tym dziecku, które słyszeliśmy, ale nie wiem, czy to tak mam rozumieć. Dobra, rozdział pierwszy, Dryf.
They say that every story has a beginning and an end. That isn't always the case. Some stories simply stop. My name is Zoe Castillo. I'm dying. I've been in a coma for over a year. The doctors don't believe I'll ever wake up again. My mother did this to me. She put me here so that I wouldn't be able to tell my story, so that she could keep her secrets. It worked. The world is addicted to dreams, to dream time. It's just entertainment. They have no idea what the dream machine is really for and what it's doing to the world. They don't know that someone is stealing their dreams, using them to reshape reality. So, if I'm in a coma, how am I talking to you?
<laughs>
The thing is, my body may be here in a hospital, but my mind is elsewhere. This is the story time. It's the place between. And it's my home now. This place where all stories begin and end, including mine.
O, wow. Ale widoki. Ale Zoe się zmieniła.
Trochę nienaturalnie wyglądają jej stopy, ale <laughs> może nie będę się czepiać. Okej. Czyli... Wow. Zastanawiam się, czy kieruję... Myszka chodzi dość wolno. Chyba. Kieruję wsadem? Wsadem kieruję. Okej, ale wow. Ścinki są straszne. Dobra, ja chyba to jeszcze spróbuję naprawić i za chwilę do Was <laughs> wrócę, bo ciężko tak grać, także zaraz wracam. Okej, teraz mam nadzieję powinno być dobrze. Niestety mam pewne problemy z tą grą, ale w każdym razie obejrzeliśmy cały wstęp i w sumie już i tak mamy pół, znaczy mamy cały odcinek. Możemy się ewentualnie jeszcze rozejrzeć tutaj trochę. Już myślałam, że tu jakieś są deski czy coś. O, mogę biegać. W ogóle Zoe wygląda tak i dość interesująco, nie tylko ze względu na to, że w ogóle zmieniła ciuchy, ale ma jakieś znaki wszędzie. Ma jakiś znak na czole, tu na szyi, na rękach. No i oprócz tego zmieniona fryzura zupełnie. Wykres.
I don't know if the chart is accurate or just a dream construct, but it doesn't look good. That line should be pointing up, not down.
Spróbuję Wam jeszcze najwyżej później dograć poprawną wersję tego filmu wspominkowego z Dreamfalla i spróbuję go dorzucić jakoś inaczej, bo tamten się niestety bardzo przycinał. No, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Dad, Gabriel, stops by every day. Keeps apologizing. I wish he wouldn't.
Bardzo ciężko mi się przyzwyczaić do jej głosu.
That machine is all that stands between me and 6 feet under. It feeds my comatose body a fun cocktail of life-saving narcotics.
Zoe w śpiączce. Dziwnie tak patrzeć na samą siebie.
Sleeping Beauty. Coma as a fashion statement? No, oh, that's awful. But I honestly do look better on my deathbed.
W ogóle mam jakieś brzydkie artefakty graficzne też. To też nie wiem od czego. Ech, no cóż, nie może być idealnie, no nie? <laughs>
Wonkers. My old Watilla.
Tak, Wonkers, pamiętamy cię z poprzedniej części. Graficznie zupełnie inaczej wygląda to wszystko, mimo... Może znowu chyba jakichś wielkich zmian nie ma, natomiast no, jest zupełnie inaczej.
That was taken when Reza and I were still dating. Feels like a different lifetime. And, well, sort of was.
No proszę, i zdjęcie Rezy. Tak, swoją drogą pod koniec Dreamfalla była taka scena, że Reza do nas przyszedł chyba i Zoe ostrzegała, że to nie jest właśnie Reza.
People keep bringing flowers. So funereal.
Bardzo pesymistycznie do tego podchodzisz, no ale... Okej. A cóż to jest? Nie wiem, nie mogę tego obejrzeć chyba. Uwięziony śniący?
I hear her calling out for help. She's trapped in a looping night terror.
Okej. Czas na relację.
Story time. I don't know how long I've been here. 6 months? 9?
Ciekawe, czy się obudzi. Czy będziemy nią sterować tylko tutaj. Dobra, co możemy zrobić? Okej. Gdzieś się przeniosłam.
Oh God, no! I can't grab her. She's falling too quickly.
A będzie spadać jeszcze raz? <laughs> Okej. A jak mam używać F?
Ah! God!
Umysł, światło, czas. O kurczę, to są jakieś jej moce? Okej.
Hold on. Oh God, don't let go!
Thanks for saving me.
Interesujące.
Feels like I've been falling forever. What is this place?
A bad dream. I'm here to help you wake up.
Okay, it's just a dream. It's just a dream. I could have sworn it was... This feels so real.
In a few moments, it won't. You'll forget all about it. But I want you to remember one thing. Stop using that thing, the dream machine. Stop using it or you'll be back, and maybe I won't find you next time, and maybe you'll be stuck in a nightmare forever.
Oh God, no, no, I promise I'll remember.
Do something else with your spare time. Go shopping, have lots of sex, take more naps, anything but this.
Druga rada wymiata po prostu.
Time to wake up.
Thank you. Again. Who are you?
Ojeju.
Doesn't matter. You won't remember anyway. Just go and never come back.
Okej, czyli Zoe w wolnym czasie ratuje śniących, <laughs> którzy używają konsoli snów. Ciekawe, czy faktycznie zapamiętała, żeby jej nie używać. Ale naprawdę druga rada mnie rozwaliła. <laughs> Okej, tam widzę, że tam jest jakaś ciemność. Myślałam, że jest kolejny jakiś śniący. W ogóle Zoe właśnie otrzymała jakieś dziwne moce. W ogóle dziwnie się steruje, ale spoko. <laughs> Zupełnie inaczej. Wow, nie mogę się po prostu napatrzeć na ten świat. Dobra, to skoro uratowaliśmy jedną śniącą, to może tutaj zakończymy, bo ten odcinek nam się strasznie wydłuży. To będzie pierwszy odcinek, taki wprowadzający. Także cóż, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Ja nie jestem pewna, czy mi tu zapisało, co prawda, ale najwyżej sobie <laughs> przejdę jeszcze raz. Także dzięki bardzo za obejrzenie i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków z Dreamfall Chapters. Mam nadzieję, że już będzie działało w porządku i nic nie będzie przycinało brzydko. <laughs> No to cześć!